Dorotka...
Michał, myślę, że nagrywasz.
Nie, kto cię irytuje bardzo?
Lola.
Proboszcz.
O, <laughs> tak. Misia, co robisz? O, krewetki. I co jeszcze?
A, to dlatego się pytał.
Co? Kto?
To dlatego się pytał. Jak się nazywa?
<laughs>
Sneaky bastard.
No, <laughs> sneaky bastard. Wiesz, wy macie wspaniały polski język, a ja nie.
Au. Wspaniałe.
Wspaniały. Misio, co robisz?
Himalajska sól? Dlaczego jest wspaniała?
Sole.
Sole. A co solisz?
Krewetki.
Krewet. Shrimp.
Dobre jest ta himalajska sól? Naprawdę?
Spróbuj.
Smak.
Słona jak sto bandziorów.
Pokaż.
Okej, no to ja nie chcę.
Pokaż. O, rzeczywiście. Pink Himalayan salt.
Ale to dwa miesiące mi
Okej.
A.
zajęło, żebym tam pójść.
<laughs> Tak.
Co? Co ty powiedziałeś?
Himalaje? Nie byliście na Himalajach?
Nie.
Nie, jeszcze nie.
Nie dolecieliśmy tak daleko. A to co to jest? Anchors Bay. O, mussel meat. A jak są mussels po polsku, Dorotka? No?
Mięśnie.
Nie.
Mięśnie będziemy mieli.
<laughs> Mog...
E, jak, jak są mussels?
No?
My w Polsce nie jedliśmy mussels.
No, jak są?
Małża.
Małże, nie. My w Polsce nie jedliśmy małż.
O, ze środka tych dwóch, jak się to nazywa?
Ty, ze środka tych dwóch.
O, już. Już szef, donoszę piwko. Już.
Wylało się. Dobra, pojechali, nie?
Ja.
To co teraz?
A kto to jest? To jest Ada, to wiemy. A tu kto to jest?
Zima przyszła.
Lia?
O ja pierdzielę, jak tam jest zimno.
Lika, co ty masz na nogach?
To buciki.
A co ty, balerina jesteś?
Buciki.
Lia?
Zimno tam, o jak tam zimno, bo...
Lika? Ile jest? Minus?
Zimno.
Minus siedemnaście, minus osiemnaście, tak?
Nie wiem ile, ale ja myślę, że tam jest minus dwadzieścia pięć.
Lika, pokaż tego nosa.
Na my... According to what I feel.
Wróciłaś z spaceru? Paniusia mała.
Patrzę, że zimno. Ale zimno, ja pierdzielę. Ty się śmiejesz.
Nie, ja na nią się patrzę, bo ona tak lubi te budki jak.
Zobacz, już masz. Proszę, tak.
E, Ada, a Dorotka powiedziała, że co robimy, jakie mięśnie?
Jak są muscles po polsku?
Mało proszę.
Małże.
Mięśnie?
Tak, mięśnie robimy.
So good.
Ja.
Proszę, już jesteś good.
A nie.
Lika!
A to zamykam szafę, bo będą kurki cooking.
Lika i Lolitka, proszę bardzo.
To jest
Nie, Ada ci powiedziała, jak jest, jak jest krewet, jak jest shrimp po polsku. Ada powiedziała shrimp.
Shrimp, o.
Krewetka.
A, a ta co robisz?
Co?
Co robisz?
Nie, ja bym nie dał tam cheese.
Na, na ten, cały cheese mi tylko. Sorry, a co?
Serek?
No, a czemu?
I chcę, chcę pokazać, co misio robi. O, sos na krewetki.
Ale to? Tego?
Jest cooking.
Halo.
Nie, Gerard nie lubi.
No ale to najwięcej dam mu.
Co dasz?
Dam mu najwięcej.
Ja bym jeszcze trochę dała. Tu całe dałeś?
Co? Całe.
Całe dałeś?
Dorotka, <clears throat> Dorotka, dlaczego jest fajnie przyjeżdżać z Michałem i Zadą?
Bo stoimy jak leszcze w kuchni, kurwa.
Dobrze, dobrze, że dodałeś zadą, ty!
O, i jedzonko zawsze jest super.
Tak, bo...
Tak? Bo co?
Ja nie.
Popatrz się tu.
Bo zawsze jest lots of fun.
Lots of fun i dobre jedzonko jest, tak?
Tak?
No, come on.
Michał,
Nie.
Nie.
ty powinieneś skwitować pracę i otworzyć restaurację.
Dużo alkoholu.
Tak, ty możesz jeździć na dishwasherze u mnie, jak chcesz. Przyspiesz. Po pracy jak przyjedziesz. A Dorota może robić prep work.
Dobra.
A Gabrysia może być server. Znaczy server.
Gabrysia będzie hostesa.
Hostesa będzie, tak?
Karol będzie D J.
Hostesa.
A Oliver będzie security guard.
A Oliver? Ładne baby.
Kogo to wątroba?
To jest
To jest ten, jeszcze się ruszam.
Da.
tongue.
To się jeszcze nie przebiło.
Co to jest?
Tongue. Język. To jest język.
O, ja języka nie chcę. Kogo to język?
A skąd ty to wyjęłaś?
Majtek.
No, widziałam właśnie.
Ada, co jeszcze z, manty- z majtek wyciągasz?
Ja tam lawendę trzymam.
Mogę to dotknąć, czy it's not recommended?
Lepiej nie.
Tu na plecach.
Może być trochę wet.
O, to, a to tak przez crack się przejeżdża?
Ada, co to jest naprawdę? To jest ozor?
You swipe.
Chicken. Jejku, chicken.
Jaki chicken? O, rzeczywiście chicken.
To jest od nas i do Duli.
What?
To jest pięć tysięcy tam macie.
<gasps> Kochanie, we're rich.
What?
pięć tysięcy pesos.
Co to jest?
pięć tysięcy pesos, Dorotka, to jest tylko fifty bucks.
No!
No, gift card. Dziękujemy.
No come on!
No nie chcieliście pieniędzy, to my kupiliśmy gift card.
No to what's the difference?
A ja dlatego piwo piję.
Co?
Michała.
Aha, i buying it back tomorrow.
Come on! No co ty?
Jeszcze mi przywieziesz pod dom.
Ale czemu?
No bo chcieliśmy wam podziękować, no i...
Proszę bardzo.
Tyle jest dobrze.
Jeden piesek sobie tutaj śpi.
Muszę sobie nałożyć dużo sosu. Chleb! Chleb!
Drugi piesek tu sobie śpi.
Chlebek, chlebek! Wujek?
Zabiję!
A tu...
Spalił się! Cholera jasna!
Same o, a the chicken.
To jest Oliver.
Co takiej pomocy to jest dla Gerarda w takim razie.
Co robimy?
O, o.
O, włączył się alarm. Ktoś znowu.
Nie pierwszy raz.
O, proszę bardzo. No i teraz dlaczego alarm się włączył?
Gabrysia, mogę...
O, troszeczkę się spalił.
Mogłabyś troszkę więcej?
Karol, dobre?
Zobacz, więcej.
Tata dobre rzeczy robi, nie? No I thought so.
Tata, zobacz na...
Gabrysia, co wujek ci zrobił?
Thank you. Okej.
Przygotował, I mean. Same dobre rzeczy. Dorotka?
Okej, ale
Very nice.
tak.
Co tak?
Tak. Wszystko się zgadza.
<laughs> Nie liż kamery.
Zimno tu.
Twój tata.
Gdzie jest moje?
O, on ma chicken, nice.
Oli, co ci tata zrobił?
What is that?
Mm.
Kamera.
Tata, what is this? What is it?
Mussel.
To jest tak jak shrimp, tylko inne wydanie.
Relax, eat it. It's good for you.
Dobre na ten.
To jest, Karol, dobre na potencję.
Wiesz co?
No ale tak nie jest?
Zobacz, jak Michał je.
Już czuję, nie uderzę.
Nie.
Oli, <clears throat> jest nowy rok. Co byś chciał powiedzieć dziadkom w Polsce i dziadkom w Calgary? Szczęśliwego nowego roku może?
Nie wiem.
Maybe? A co jeszcze?
To ci wujek podpowiada. Hmm?
A twoi rodzice już wrócili?
Bo już nie.
Co? Oli?
Nie mam <clears throat> żadnego kontaktu z nim.
Hey, shy guy.
No.
You don't wanna say nothing?
Powiedz. Powiedz, że życzysz wszystkim zdrowia.
Słyszysz? Tu trzeba zjeść ten seafood.
Życzę wszystkim zdrowia.
Tak.
W nowym roku.
W nowym roku wszystkim życzę zdrowia, tak?
I żebyśmy się szybko zobaczyli.
Okej.
Nie wiesz, co jest dobre.
Nie.
Tego nie.
Nie?
No, tego już nie życzę.
A gdzie byś się chciał zobaczyć?
Nie wiesz, co dobre.
Nie wiem.
No ale co, chcesz, żeby babcia Stenia i dziadek Heniek przyjechali?
W Kanadzie czy w Polsce?
No.
Tak? No to musisz powiedzieć, to będzie ich message dla nich.
Też coś na wrzuciłaś.
O.
No. Musisz wujek wytłumaczyć, dlaczego robisz takie video. To powiedz, że chcesz, żebyśmy się szybko
Chcę, żeby się szybko pojechali.
Przyjechali do Kanady, tak?
pojechali tu.
Okej.
A jak ten?
A babcia, a babcia Basia i dziadek Romek gdzie by przyjechali?
Polska szkoła?
Do Radium tutaj przyjechali na wakacje, tak?
Dzieci jest teraz. Dużo rodziców wypisują.
Tak? Okej.
Tak?
Wypisują. Wypisują.
Wypisują, wypisują.
Mówię, Mania.